Kolejna osoba, jaką udało nam się dorwać dzisiaj na zawodach w Sopocie, Jakub Szczerba, jeden z najlepszych polskich kulturystów młodego pokolenia. Cześć, Kuba.
Siema, Bartek.
Słuchaj, Kuba, powiedz mi, dlaczego wybrałeś Sopot w tym roku? Bo wcześniej nie startowałeś, z tego co wiem, w Sopocie.
Tak, nie startowałem w Sopocie. Tak naprawdę, no to ciężko powiedzieć w sumie, <laughs> ale druga taka opcja, że tak powiem, jest taka, że zawsze interesował mnie Sopot, bo dużo znajomych chwaliło tą imprezę. Za organizację i po prostu dobrą zabawę, tylko że zawsze akurat mi ten czas tej imprezy nie pasował, bo albo byłem na roztrenowaniu, albo robiłem masę, albo byłem na redukcji, szykując się pod zawody, ale na przykład na październik, tak? I dlatego w głównej mierze. A teraz sobie ostatnio startowałem miesiąc temu, nawet nie cały, i stwierdziłem, że sobie przytrzymam formę i tutaj wystartuję. To znaczy tak naprawdę to był pierwszy start, jaki zaplanowałem, bo już 1 marca wysłałem zgłoszenie i wiedziałem, że będę tu startował, więc to był pierwszy start, który sobie zaplanowałem na ten sezon, no i jestem.
Czyli cały sezon pod Sopot.
No można tak powiedzieć, tak, cały sezon pod Sopot, jasne.
Powiedz mi, zadowolony jesteś ze swojej formy, jaką tutaj dzisiaj prezentujesz, czy jednak coś byś zmienił? Bo wiem, że jesteś taką osobą, która zawsze dąży do perfekcji i zawsze jak się z tobą widziałem, to zawsze narzekałeś, że a to by mogło być lepiej, tamto mogło być lepiej, więc jak to oceniasz dzisiaj?
To znaczy, tak szczerze myślę, że każdy zawodnik, dobry zawodnik, który nie ma dużego mniemania o sobie, nawet jeżeli będzie wyglądał jak, nie wiem, Phil Heath, i tak zawsze mu będzie mało, zawsze będzie dążył do tego, żeby było jeszcze lepiej, tak? Bo myślę, że właśnie tak samo ma Phil Heath. Mimo tego, że już ma kilka tytułów Mister Olympia, jedzie dalej, ciśnie, bo chce zdobywać kolejne, więc uważa, że jeszcze to nie jest to, co powinno być. I tak samo jest tutaj. Ogólnie, jeżeli miałbym to podsumować, tak jestem zadowolony. Myślę, że dzisiaj jest życiówka pod względem nabicia, docięcia spośród całego sezonu, tak mi się przynajmniej wydaje. Jestem zadowolony. W sumie, jeśli chodzi o same przygotowania, nie mam sobie nic do zarzucenia, bo dieta naprawdę była trzymana na 100%. Treningi, cardio, ostatnio nawet w przeciągu 2 tygodni dorzuciłem jeszcze trzecią sesję cardio, czego nigdy nie robiłem. Więc jeśli chodzi o to, nie mam sobie nic do zarzucenia. Zrobiłem wszystko na 100%, no i tyle, no a wynik no, będzie taki, jaki zdecydują sędziowie. Ja ogólnie jestem z siebie zadowolony.
Jasne. Powiedz mi jeszcze, jesteś osobą, która ma nawet, bo może nie każdy wie, tytuł Mistrza Europy na swoim koncie, więc byłeś na wielu imprezach, w tym międzynarodowych. Jak patrzysz na te kameralne, nie ukrywajmy, zawody, jakimi są zawody w Sopocie, jak oceniasz organizację?
Organizację oceniam dobrze, naprawdę, może nawet bardzo dobrze. Szczerze, jak byłem na Mistrzostwach Europy, to tutaj Wydaje mi się, że to znaczy nawet nie tylko tutaj, tylko ogólnie na zawodach w Polsce, z tego jak jestem, obserwuję, nawet jak nie startuję, ale jestem gdzieś i obserwuję te zawody, to organizacja jest lepsza niż na tych prestiżowych, zdawałoby się międzynarodowych właśnie typu Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. Często jest to troszeczkę taki bajzel, że tak powiem, w wielu kwestiach. Ogólnie, no wiadomo, nie ma co narzekać, tak, ale uważam, że można by było przyłożyć do tego troszeczkę jeszcze, że tak powiem, jakąś lepszą rękę, że tak to nazwę, żeby to było dopięte, ponieważ zawodnicy się szykują przez wiele miesięcy do takich imprez bardzo prestiżowych, właśnie jak Mistrzostwa Europy. Naprawdę dają z siebie 100%, więc i organizatorzy mogliby troszeczkę bardziej też wyjść z tą inicjatywą, chociażby ze względu na szacunek do zawodnika. Tak mi się wydaje.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o kwestię ładowania na te zawody, bo to jest zawsze dla ludzi interesujący temat, czy to jakoś wyglądało inaczej u ciebie, czy masz już sprawdzony protokół, który wie, że zawsze działa, czy może stwierdziłeś, że startuję w Sopocie, to wypróbujemy coś nowego?
To znaczy tak, ogólnie na początku tego sezonu wypróbowałem sobie nową rzecz, zawsze ładowałem się na czysto. Ale niestety nie było tej pompy, nie było tego nabicia, więc w kwietniu, jak wychodziłem pierwszy raz na scenę, stwierdziłem, że spróbuję to, czego zawsze chciałem spróbować, ale się bałem. Miałem oczywiście trenera, który mi tam doradzał i też, że tak powiem, może, no nie chciał, żebym tego próbował, nie wiem jak to nazwać, a teraz, że cały sezon szykowałem się sam, wszystko tak jakby spoczywało na mnie, więc stwierdziłem, że jak coś spieprzę, to ja i będę miał do siebie pretensje, tak? I ładowanie mi wyszło fajnie i tak się ładowałem za każdym razem. Mam za sobą 6 albo 7 startów od kwietnia, już się pogubiłem nawet troszeczkę. I za każdym razem wyglądało to tak samo. Na noc duża pizza, najzwyklejsza, margarita, dodatkowo z salami, 100 ml lodów, obojętnie jakich. Z rana pół małej pizzy, też margarity, też 100 ml lodów i tyle.
Aha, no to ciekawe.
Nic więcej. I potem po prostu obserwowałem i tam podczas pompowania jakieś drobne ciastka, tylko nawet już wybierałem te bez cukru, tylko żeby tam troszeczkę węgli było. I tak jak na przykład teraz przed finałem troszeczkę chipsów zjadłem i też małego loda. I tak to wyglądało cały sezon, nie kombinuję, fajnie to wyszło za pierwszym razem, nie zawsze tak oczywiście jest, że to co ci wyjdzie raz, potem ci wyjdzie, ale mi za każdym razem, że tak powiem, pykało to i teraz też myślę, że źle nie było. No nie wiem, nie mi oceniać, ale myślę, że no to znaczy myślę, że widziałeś, no to ty możesz ocenić mniej więcej chociaż jak to wyglądało, tak?
Zobaczymy.
Czy było w miarę okej, czy nie, ale no mówię, według mnie spoko, z rana wstałem, było to nabicie, kilka żyłek wyszło dodatkowych, więc
Nie, ja powiem od siebie, że było spoko. Jedyne, co powoduje tutaj, że w Sopocie ciężko porównać do innych zawodów, to jest oświetlenie. To są jedyne zawody w Polsce, które są organizowane na świeżym powietrzu, gdzie nie ma oświetlenia sztucznego, więc to też powoduje, że nie widać tych szczegółów i to zależy, jak się ustawisz, pod jakim kątem słońce na ciebie pada, ale ogólnie jest bardzo dobrze.
tak, oczywiście.
Dzięki, Kuba.
Dzięki wielkie, powodzenia. Na redukcji, bo chyba na redukcji teraz jesteś.
Mam nadzieję. Tak, no i do FIWE.
O, no to jeszcze troszkę, to powodzenia życzę.
<laughs> No, jeszcze 8 tygodni.
Będzie.
I pozdrawiam oczywiście wszystkich widzów, zapraszam do śledzenia Bartka, oczywiście Polish Fitness Freak, jak i swojej skromnej osoby. Jeżeli będziecie mieli ochotę, trzymajcie się i siła.